No i strzelaj, strzelaj i się wystrzelaj. No właśnie.
Don't kill me! Please! I got a wife! I got... Don't do it!
You should have thought about your wife before.
I, I'll do anything you want! Just don't kill me! Oh, for Christ's sake!
Don Clemente sends his regards. Oh. Fuck!
Fuck you, sorry you...
What? Fuck.
Henry, you okay?
All right. Of course I'm not fucking okay.
Where'd he hit you?
He shot me in the fucking leg. God.
Oh, yeah, it's bleeding all over the place.
Son of a... Get me to El Greco.
The fucking painter?
No, the fucking doctor, you idiot.
Okay, okay, take it easy. We're gonna get you there in a minute.
The Greek guy lives up in Highbrook.
All right, let's get you to the car.
Oh, Bella Madonna, you're heavier than you look.
Henry został postrzelony w nogę i musimy się udać do El Greco, który jest lekarzem, a nie malarzem, jak to już sprytnie ktoś zauważył.
Fat fuck. You almost shot my balls off.
Chyba że... No i teraz narzeka, że prawie mu jaja odstrzelił.
Take it easy. Missed him by a mile.
A my się rozprawiamy w drogę do wyjścia. Musimy sobie utorować oczywiście, nie ma łatwo. A ja super dużo życia nie mam. Tam ci idą w ogóle?
Hey, careful. This fucking hurts.
Chyba na nich trzeba poczekać.
Yeah, well, you can walk if you don't quit your moaning.
Albo nie. Może się
Hey, I don't need to get pissy.
teleportują magicznie.
I'm the one bleeding to death here.
No, please. I don't want to die.
Ops.
Oh! Fuck. Ah. This whole fucking place is coming apart.
Let's go, Vito. Andiamo. What the fuck are you waiting?
Oni są dopiero tu. Aha, tam już na nas czekają. Skompresowana banda.
The fuck's the matter?
Super, wszyscy polikwidowani. No to lecimy.
God damn it, I knew it. This is my thirteenth contract. It's a fucking jinx.
I tak teraz narzeka, że to trzynasty kontrakt.
Fire spreading.
No chyba trzynasty.
What do you mean, you lucky bastard?
No i teraz jest zabawa wyjścia przez płomienie.
<coughs> Oh, damn smoke.
Może tędy. Może nie.
Shit! Vito, find a way out!
Tędy. Dobra, tędy. Jest wóz.
All right. Oh, God.
Teraz musimy się pośpieszyć do lekarza oczywiście.
Ah, fuck.
No i w tle syreny. No i mamy niedużo czasu.
If I don't make it.
Hey, hey, don't go saying that.
<laughs> Ten teraz już jeśli nie przeżyje.
Al, it's just a scratch. The doc will give you a few stitches and then we'll all go out and celebrate.
No i
No, really.
Shh, you shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie once.
Yeah? And what happened to the guy in the movie?
He died.
Uh,
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
tak, Joe próbował pocieszyć Henry'ego, że właśnie, żeby... Mm, widział film, w którym bohater też został postrzelony i kazali mu nie mówić zbyt dużo. Ta, no to Henry się pyta, ta, i co się stało z tym bohaterem z filmu? Umarł. Odpowiedział. No. Raczej nie tego się spodziewał usłyszeć.
In pursuit of armed suspect. We're taking him down.
A no tak, bo mamy tę poszukiwaną tablicę.
Copy that.
Musimy jeszcze dodatkowo kupić gliniarzy. No zajęcia jest dużo. Może chociaż radio puścimy. Nie, sorry. Ale w sumie muzyka nie jest taka zła. A przy okazji gliniarzy już prawie zgubiliśmy. I już jedna czwarta czasu poszła. W zasadzie nie wiadomo kiedy.
Vito, come on. Can't this thing go any faster?
Going as fast as I can, damn it.
Well, it ain't fast enough.
No właśnie, pędzę jak tylko się da.
Just relax, would you?
I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball, and you're telling me to relax? Just get me to El Greco, damn it.
Oj, pojedziemy pod prąd, trudno. Nie mogę z tym nic zrobić. Nie wyrobiłem się. Nie, dobrze jadę.
So, fellas, who is this guy?
What guy?
This guy we're taking Henry to.
El Greco? He's a doctor. Throw him a couple of bucks, he patches you up. No questions asked.
He's the guy you go see when you can't go to the hospital, genius.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
Because you go to the hospital with a bullet in you, first thing they do is call the cops.
Yeah. So El Greco deals with a lot of guys in our line of work.
You shouldn't need to visit him, though, Vito. You've always been a quick healer. Must be your diet.
No, pędzimy prawie już stówę. Chyba zwolni. Tak znacznie. I teraz jak?
Henry, you awake?
Ło!
Stay with me now.
Yeah.
Just hang in there, pal.
Ale piękny flip.
We'll be at El Greco's in a minute. I can smell the souvlaki from here.
Ojej, szkoda, że kamery nie miałem inaczej ustawionej. To było naprawdę ładne i widowiskowe. Ale mamy połowę czasu, także nie ma co się tak radować. Pojedźmy tędy, bo wiem mniej więcej gdzie, ale pomogę skrócić zakręt. Pojedziemy od tyłu. I teraz tylko, żeby nie spieprzyć sprawy. Proszę, proszę, nie, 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 proszę, nie. No, dziękuję. O, w ogóle widzicie, mam na, na lewym dolnym błotniku krew. Kogo ja tak potrąciłem? Czy to Henry tak krwawi, że aż tutaj ubłocił. No i właściwie została nam jedna czwarta czasu, a my już tutaj jesteśmy. To jest ta brama.
Vito, there. That house. Park right in front.
No i dobra. No i udało się za pierwszym podejściem.
You El Greco the doctor?
No, I'm the fucking painter.
A friend needs help or he's gonna bleed to death.
Thanks, Doc.
Good God, Henry!
We owe you one.
Get him inside. Hello,
Wait. I got money for you. For the job. Take it.
You know this could have waited, but thanks.
And hey, thanks for everything.
I hope you'll be okay.
Yeah, me too.
I'll stay here with Henry. Meet me at my place later.
All right.
O, dwa tysiące dolarów. Właśnie, mamy wystarczająco dużo pieniędzy, żeby e, spłacić dług siostry, o którym była mowa w, na samym początku gry, że to właśnie ojciec zapożyczył się e, i dług został rodzinie, ale te sprawy, trudne sprawy, zostawimy na kolejny odcinek. Teraz żegnam się z wami, tylko sprawdzę, czy mamy, tak, poszukiwane tablice. Także ja stąd wysiadam, idę na poszukiwania samochodu i widzimy się już, gdy mam samochód, czyli no i też w kolejnym odcinku. Cześć!